Jak się przygotować do operacji?
Nie ma jakiegoś specjalnego przygotowania ortopedycznego. Oczywiście są przygotowania, które są konieczne, jeśli chodzi o konsultacje internisty, anestezjologa i tak dalej. Natomiast z punktu widzenia ortopedycznego dobrze jest zachowywać zakres ruchu i siłę mięśni, czyli to, co można robić bez bólu, to powinno się robić, bo ruch jest korzystny, czyli jazda na rowerze, pływanie, jak najbardziej tak. Należy pamiętać o tym, że zaleca się w przypadku, jeśli są wykonywane zastrzyki dostawowe, żeby po tych zastrzykach odczekać kilka miesięcy, 3, niektórzy mówią nawet, że 6, do operacji, dlatego że każdy zastrzyk, każde nakłucie oznacza ryzyko infekcji.
Panie doktorze, jak się trzeba zachowywać po operacji?
Najlepiej, jeśli to pani pokaże. To jest łóżko na sali, pacjent po operacji jest przewożony do swojej sali i kładziony na łóżko. Pacjent leży na łóżku. Tu ma podłączone różne urządzenia. Jest jeszcze częściowo znieczulony. I teraz co pacjent powinien robić? Pacjent powinien leżeć na plecach, nie może zmieniać pozycji ciała. Co może? Może się wiercić w łóżku, może napinać lekko mięśnie. Jeśli go coś boli albo czegoś potrzebuje, no to musi prosić o pielęgniarkę. I teraz jak długo? Tak długo, aż lekarz albo fizjoterapeuta nie przyjdą i nie powiedzą pacjentowi, że może na przykład usiąść. W trakcie leżenia noga powinna być unieruchomiona w tak zwanym bucie derotacyjnym. No i w momencie, kiedy znieczulenie ustąpi, lekarz lub fizjoterapeuta przychodzą do pacjenta i mówią mu, że już pora, żeby się zaczął ruszać. Samemu pacjent nie może takich decyzji podejmować, bo to może się skończyć nieszczęściem. I teraz pierwsza zasada. Wszystkie zmiany pozycji ciała odbywają się z nogami złączonymi razem. Można sobie tu włożyć małą poduszeczkę i teraz w momencie, kiedy pacjent chce usiąść, w ten sposób się odwraca całym ciałem i siada. Nogi ma zawsze złączone razem. Potem wstaje, chodzi z kulami, zaraz to zademonstruję, wraca na łóżko i znowu nogi razem. I kładzie się w ten sposób. Można sobie podkładać zdrową nogę pod tą operowaną, żeby sobie pomóc przynajmniej na początku. O. I dalej po kilku dniach Pacjent może zacząć się również odwracać na boki. I wtedy znowu poduszka między kolanami, całym ciałem, nogi złączone razem, można się obracać. Pacjent przez 4 tygodnie po operacji, zwykle przez 4 tygodnie ma zalecone chodzenie z pomocą dwóch kul z częściowym obciążaniem kończyny, czyli może stawać na nodze, ale nie całym ciężarem. Jeżeli u mnie operowane było biodro lewe, to wtedy zasada jest taka, że operowana noga idzie razem z kulami, nieoperowana idzie sama. I znowu operowana razem z kulami, nieoperowana sama. Kolejne zalecenie, również przez pierwsze tygodnie po operacji, żeby zakres ruchu w operowanym stawie biodrowym był ograniczony, zgięcie i wyprost, czyli tak, żeby usiąść, wstać i chodzić. Nie powinno się w pierwszych tygodniach wykonywać ruchów odwiedzenia, przywiedzenia, rotacji wewnętrznej czy zewnętrznej, bo można rozerwać szwy albo uszkodzić tkanki. Trzeba im zapewnić spokój, żeby one się prawidłowo zagoiły.
Na czym polega rehabilitacja?
Celem rehabilitacji jest po pierwsze nauczenie pacjenta tego, jak ma się zachowywać bezpośrednio po operacji, a potem przywrócenie funkcji kończyny, czyli zakresu ruchu i siły mięśni. I tutaj jest różna rehabilitacja troszeczkę, jeśli chodzi o protezy całkowite i kapoplastykę, no bo po kapoplastyce po 4 tygodniach już pacjent może stopniowo wracać do swojej aktywności sportowej czy fizycznej. Po protezie całkowitej są pewne ograniczenia. Te ograniczenia wynikają z tego, że proteza całkowita niestety jest mniej stabilna i może dojść do jej zwichnięcia. Dlatego trzeba być ostrożnym, trzeba uważać. Czyli na przykład jazda na rowerze, pływanie, ćwiczenia, chodzenie jest jak najbardziej dozwolone. Jeśli chodzi o inne aktywności, na przykład jazda na nartach, no to już czy powiedzmy gra w tenisa, czy jazda konna, one są dozwolone, no powiedzmy niezabronione, ale wiąże się z tym pewne ryzyko. Ryzyko wiąże się nie z samym faktem uprawiania jakiegoś sportu, tylko z urazem, jakiego można doznać. Czyli sama jazda na nartach nie uszkodzi endoprotezy, ale jeżeli ktoś się wywróci, rozjadą mu się narty, no to oczywiście proteza jest słabym punktem i ona jako pierwsza ulegnie zwichnięciu czy kość złamaniu. No i tak samo jakiś upadek z konia, czy powiedzmy nieuważne stąpnięcie może spowodować. Więc generalnie po protezie całkowitej raczej możliwości są ograniczone, nie do końca, ale są ograniczone. Po kapoplastyce nie. Jeśli chodzi o rehabilitację, no to Musi się ona odbywać pod opieką rehabilitanta. Nie ma takiej możliwości, żeby ktoś się zrehabilitował sam. Ja przynajmniej nie widziałem takich pacjentów. Musi być pod opieką przynajmniej raz, dwa razy w tygodniu, najlepiej oczywiście, jeżeli jest z Warszawy, to u nas, jeżeli z innego miasta, to gdzie indziej. Ale musi się spotykać z rehabilitantem, bo sam sobie pacjent rady nie da.
Po jakim czasie można wrócić za kierownicę?
Tu są różne opinie. Ja uważam, że jeżeli rana jest zagojona, czyli mniej więcej po 2 tygodniach i ruch w stawie nie jest bolesny, to pacjent może jeździć samochodem. Oczywiście najpierw musi usiąść przy zgaszonym silniku, sprawdzić, czy kończyna funkcjonuje prawidłowo i wtedy jeżeli wszystko jest w porządku, to może zacząć prowadzić samochód. Jako pasażer może jeździć oczywiście już wcześniej, tylko zaleca się, żeby przy jeździe samochodem dłuższej pacjent miał nogę uniesioną do góry, nie w dół, bo inaczej może bardzo spuchnąć stopa.
A w jakim czasie od operacji można wrócić do pracy?
To zależy od pracy, bo pracę umysłową można wykonywać już następnego dnia i tacy pacjenci są, którzy mają w łóżku laptop i oni pracują. Jeśli chodzi o pracę fizyczną, no to tak po 4 tygodniach.
Dziękuję.